Cześć, to znowu ja. Dzisiaj chcę pokazać Wam postęp prac na realizacji projektu Z216D, który mogliście zobaczyć w ostatnim odcinku. Na dole przystąpiliśmy już do montażu płyt, karton gips oraz stelażu. Wiatrołap przygotowany pod montaż płyt. Łazienka się robi. Pomieszczenie gospodarcze. Na tej i na tej ścianie będzie płyta OSB. Tutaj pan Łukasz montuje rekuperację. Przejdziemy sobie do góry. Góra jest przygotowana do malowania. Musimy tutaj jeszcze zamontować listwy i ćwierćwałki. To jest łazieneczka. Okna obrobione. Chciałem tylko dodać, że kończymy tutaj szpachlowanie na Q3 na życzenie klienta. Tak to się prezentuje. Na koniec nagramy jeszcze jeden filmik, żeby pokazać Wam, jak to wygląda finalnie. A teraz chciałbym Was zaprosić do odwiedzin naszego Instagrama oraz zapoznania się z naszą ofertą na naszej stronie internetowej. Na dziś to już wszystko. Dzięki. Pozdrawiam. Hej.